Standard życia i wymagania studentów rosną z roku na rok. Większość żaków na uczelnię dojeżdża samochodem, wielu nie uśmiecha się także dzielenie pokoju ze współlokatorem. Dla takich właśnie osób na terenie miasteczka studenckiego powstaje akademik o najwyższym standardzie.
Jesteśmy w epoce konkurencji, w związku z tym, jeżeli Politechnika Śląska chce, a chce mieć studentów, prawda, których kształci, których uczy, to musi spełnić warunki takie, których dzisiaj student oczekuje i które, prawdę mówiąc, mu się należą.
Na ekskluzywny akademik przebudowany zostanie Sezam, dotychczasowy dom gościnny Politechniki Śląskiej.
W budynku powstanie miejsc noclegowych dla około 108 studentów. Będzie 38 jednoosobowych pokoi, 35 dwuosobowych pokoi, będzie też pokój przystosowany dla potrzeb osób niepełnosprawnych.
Co więcej, w kondygnacji podziemnej ma się znaleźć przestrzeń rekreacyjna, m.in. sala fitness czy bilard. Do dyspozycji będą też kuchnie na każdej kondygnacji i pralnie. Natomiast za budynkiem znajdzie się zamykany parking.
Inwestycja będzie nas kosztowała około 5 776 tysięcy, z czego 4 900 to dotacja z Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, pozostałe ponad 876 tysięcy to wkład własny uczelni.
Nowy akademik ma przyciągnąć do korzystania z oferty Politechniki Śląskiej jeszcze więcej studentów, również tych, którzy do tej pory decydowali się na wynajem mieszkania w mieście.
Uczelni też zależy, żeby miasteczko akademickie żyło. Staramy się, żeby ten kampus wyglądał jak najlepiej, jak najlepiej służył.
Gruntowna przebudowa Sezamu rozpoczęła się we wrześniu, a zakończy w czerwcu przyszłego roku.
Potem jest etap wyposażenia, dlatego że planujemy, że wszystko to, co wejdzie do tego budynku, to będą rzeczy nowe, meble, inne elementy wyposażenia. Także myślę, że we wrześniu przed nowym rokiem akademickim studenci się już tutaj wprowadzą.
Miasteczko Akademickie Politechniki Śląskiej jest jednym z większych w Polsce. W jego skład wchodzi 12 domów studenckich, 10 z nich znajduje się w Gliwicach.